Hejka kochani, w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać prezenty, które dostałam od Was. Zapraszam do oglądania. Od Zuzi mamy prześliczny top z króliczkiem. Dzięki. W naszym drugim prezencie mamy pierwsze włosy. Dzięki. Chciałabym zaprosić Was jeszcze do odwiedzenia naszego sklepu z paznokciami Press On na Instagramie. Link w opisie. W tym prezencie mamy piękne buty zalogowanie zmienione dzięki Ernest. O, mamy tutaj przesłodki diadem zalogowanie. Dziękuję. Mamy tutaj prześliczny krzaczek do domu. Dzięki. Śliczna miodowa spódniczka. Dzięki, Kinga. Mamy tutaj prześliczne buty zalogowanie. Dziękuję. Dzięki wielkie, Amelka. Pozdrawiam. Mega dzięki, Ola, za prześliczne okulary. Natalii dostaliśmy piękną koszulkę z pierniczkiem ze świąt. A no i oczywiście zapraszam Was do odwiedzenia naszego TikToka. Nazwa TikToka to Marika i Alamesypy. Mamy tutaj prześliczne buty geo zmienione, ale i dalej. A tutaj mamy prześliczne oczka męskie. Ikona mody, bardzo ładny top, idealny na wakacje. A od Oliwy mamy prześliczną kurtkę cytrynkową. Mamy tutaj prześliczną torbę zalogowanie. Mega dziękuję. O, dostaliśmy oczka z pakietu, ale nie wiem jakiego. Napiszcie w komentarzu. Dobrze, kochani, to na tyle. Dziękuję wszystkim za prezenty. Oczywiście zbieramy je dalej i będziemy nagrywać kolejne części. Pa!